Witajcie! Zapraszam Was na krótkie podsumowanie tego, co udało mi się kupić w drugiej połowie roku 2025. Możliwe, że będzie też druga część tego filmu, ale to jeszcze nic pewnego. A więc od czego zacznę? Na sam początek od tego, co pewnie najczęściej oglądacie na moim kanale. Mowa oczywiście o rulonach bankowych. Udało mi się kupić kilka naprawdę ciekawych sztuk. Mam rulony z okresu PRL z lat 1979, 1981. Jest też rolka 50 groszy z 1987 roku, a nawet jedna, na której nie widać dokładnego rocznika, choć widnieje na niej 81, więc może to być właśnie ten rocznik. Nie wszystkie z tych rulonów z monetami groszowymi będę otwierał od razu. Rocznik 1979 na razie zostaje. Mam jeszcze kilka slabów NGC z tego roku, więc na tę chwilę nie jestem ciekaw, co dokładnie kryje się w środku. Ale uwagę przyciągnęły mi inne rolki, m.in. 20 groszy z 1981 roku, 10 groszy z 1980 i 50 groszy z 1987 roku. Zrobię to tak, że zapytam Was na społeczności, którą z tych rolek mam otworzyć jako pierwszą. Do wyboru będą 4 rulony, a ta, która zbierze najwięcej głosów, pójdzie pierwsza pod lupę. Idąc dalej, to jeszcze nie koniec. Oprócz rulonów groszowych mam też rulony z monetami o nominale 1 zł. Udało mi się zdobyć rulon złotówki z 1987 roku. Jestem bardzo ciekaw, co kryje się w środku. Mam też rocznik 1988. Raz przy tym nominale udało mi się trafić monetę na notę MS68, więc kontynuuję poszukiwania sztuk na tę samą notę, albo nawet na oczko wyżej. Widać też, że ta rolka nie jest pełna, monety nie wypełniają jej w całości, ale nic się nie dzieje, bo mam 5 pełnych i bardzo ładnie zapakowanych sztuk. Na pewno będę je otwierał stopniowo z czasem. Mam też nadzieję, że w którymś z nich uda się trafić sztukę na notę MS69. Mam tu również rolkę 2 zł z 1988 roku. Po obu stronach widać tylko rewers, a sprzedający zapewniał, że to właśnie ten rocznik, więc zobaczymy. Lecimy dalej. Kolejna rolka 10 zł z 1988 roku. Z innej rolki tego rocznika kiedyś wysłałem monetę do gradingu i za pierwszym razem udało mi się trafić MS67. Dlatego postanowiłem kupić kolejne 25 sztuk z tego samego rocznika. Może i tym razem trafi się coś ciekawego. Skoro już przy 10 złotówkach jesteśmy, mam też rulon z rocznika 1990. Po obu stronach widać tylko rewers, ale mam nadzieję, że w środku trafi się rocznik 1989. Tego rocznika jeszcze nie miałem okazji otwierać. A na sam koniec dwa rulony bankowe okolicznościowe z serii Poczet Królów Polskich przedstawiające Jadwigę Andegaweńską.
Liczę, że uda się trafić egzemplarz bez monogramu projektanta, choć nawet ładne sztuki z pełnym monogramem też mnie ucieszą. Wszystko zobaczycie w swoim czasie w kolejnych materiałach. I tym akcentem kończymy temat rulonów bankowych z okresu PRL. Trafił się też mały gratis, za który bardzo dziękuję sprzedającemu. Zacznę od pierwszego zestawu z okresu trzeciej RP. Ładne sztuki, bardzo dobrze zachowane. Otworzę go sobie, żeby zobaczyć, jak prezentuje się bez opakowania. Co ciekawe, na samym opakowaniu widać nakład tego zestawu. Sami zobaczcie, ponad 10 tysięcy sztuk nie trafiło do obiegu, tylko zostały zamknięte właśnie w takich zestawach. Kolejny zestaw to zestaw monet lustrzanych z 1986 roku. Przepiękny połysk, świetna jakość. Miałem już kilka takich zestawów w rękach i ten wygląda bardzo obiecująco. Mam też zestaw z późniejszych lat. Powracam ponownie do trzeciej RP. Te monety zaprezentuję Wam w osobnym odcinku, bo naprawdę warto przyjrzeć się im z bliska. A teraz coś, co naprawdę Was zainteresuje. Dwa zestawy z legendarnym rybakiem z trawką. Pierwszy zestaw to klasyczny zestaw rocznikowy PRL z bardzo ładnymi, zachowanymi monetami. I to właśnie tutaj trafiła mi się pierwsza sztuka rybaka z trawką. Moneta ma przepiękny połysk, mocny relief i wyraźną widoczność źdźbło trawy przy prawym bucie nogi rybaka. Powierzchnia wygląda naprawdę dobrze, bez żadnych większych rys. Myślę, że ta konkretna sztuka ma szansę na MS65. To właśnie takie odkrycia. Klasyczny zestaw, a w środku taka perełka. Dają największe satysfakcje w tym hobby. Drugi zestaw z rybakiem to była totalna niespodzianka. Oglądałem go dwa razy i nic szczególnego nie zauważyłem. Dopiero za trzecim razem dostrzegłem, że to również rybak z trawką, ale w innym wariancie. Źdźbło trawy na tej monecie jest delikatniejsze, cieńsze i jakby zlewające się z tłem. Ta odmiana jest dużo subtelniejsza, trudniejsza do zauważenia i przez to dużo rzadsza. To właśnie taki drobiazg, który odróżnia zwykły zestaw od prawdziwego kolekcjonerskiego skarbu. Ten zestaw także zawiera kilka monet z niższymi nakładami, więc i on trafi do gradingu NGC. Dla mnie niesamowity fart i ogromna radość, że trafiły się dwie różne odmiany w tak krótkim czasie. Oba zestawy pokazują, jak ciekawa potrafi być numizmatyka. Czasem wystarczy spojrzeć na coś po raz trzeci, by odkryć coś zupełnie nowego. Kupiłem też kilka pojedynczych sztuk, m.in. piękną 100 złotówkę z 1966 roku, Mieszko i Dąbrówkę, srebro próby 900 z niesamowitym wzorem. Mam tu również kolejnego rybaka, którego kupiłem z myślą o nocie MS Proof Like. Chcę sprawdzić, czy faktycznie ma szansę na tą notę. Powierzchnia wygląda inaczej niż w pozostałych sztukach, ale czy to wystarczy? Zobaczymy. Mam też nowotkę z 1983 roku. Najrzadszy nakład tej monety i tego nominału. Staram się ją systematycznie dokupować, gdy tylko pojawi się w dobrej jakości. Kolejna moneta to Zygmunt I Stary, element mojej układanki, którą powoli kompletuję.
Wciąż poszukuję Władysława III Wareńczyka, ale ten Zygmunt ma szansę na MS66. Kupiłem też 3 lustrzanki związane z polskimi władcami. To kolejna próba zdobycia noty Proof 70 Ultra Cameo. Monety wyglądają perfekcyjnie, bez rys, piękne powierzchnie, więc mam nadzieję, że się uda, choć wiem, że to bardzo trudne. Na sam koniec mała perełka. Złota moneta, przedostatnia sztuka, która brakowała mi do ukończenia zestawu związanego z Władysławem III Wareńczykiem. Została mi już tylko zaledwie jedna moneta obiegowa 10 tysięcy złotych z 1992 roku, którą jeszcze czeka grading. Kiedy wszystko będzie już gotowe, zaprezentuję Wam cały zestaw i opowiem też krótką historię tego władcy. I to by było na tyle. Może uda się zrobić drugą część, ale to jeszcze nic pewnego. A, no i zapomniałbym, mam jeszcze dwa zestawy monet obiegowych kupionych luzem. Jeden waży niecały kilogram, a drugi prawie 4 kilo. Wracam więc do poszukiwań rzadkich roczników destruktów i ciekawych pozycji, które mogły umknąć poprzedniemu właścicielowi. I to by było wszystko na ten moment. Dzięki, że jesteście, a jeśli jesteście tu pierwszy raz, koniecznie zostawcie subskrypcję. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie.